Tłusty czwartek, czyli dzień, w którym jemy dużo pączków. Ogólnie to dzisiaj jest tłusty pączek, czwartek dru- drugiego lutego dwudziestego siódmego roku o dwudziestej dwudziestej piątej. I pączek tłusty czwartek ogólnie je się pączek. Lidl i Biedronka mają czwartek za naprawdę pączek ceny i pączek w czwartek. Pączek, dzień, pączek, cz-, czwartek.
Zamknij drzwi.
W, w czwartek, w, w środek, kurwa, pączek.
A czy wiedzieliście, że dwa lata temu w tłusty czwartek Rosja najechała na Ukrainę?
This is your money. Give me a smoking.
No smoking. You give me very little money.
Что, крутой, да? Э. А так можешь?
Могу.